Biega od kilkunastu lat. Zaczynał od małych biegów ulicznych, potem były maratony, a od kilku lat pokonuje już ultramaratony, czyli biegi na dystansie większym niż maraton, powyżej czterdziestu dwóch kilometrów. W przypadku Daniela Milewicza to jest dużo więcej, bo biega na ponad sto kilometrów. Dwa lata temu w biegu wokół Kotliny Jeleniogórskiej na dystansie stu pięćdziesięciu kilometrów był czwarty. W ubiegłym roku pokonał najtrudniejszy i najbardziej prestiżowy bieg w Europie. Przebieg dookoła szczytu Mont Blanc to sto siedemdziesiąt kilometrów, a nawet dziesięć kilometrów więcej, biorąc pod uwagę przewyższenia. Bieg przez czterdzieści trzy godziny.
No czterdzieści trzy godziny biegu bez snu, no to mm, troszeczkę, troszeczkę w nocy, gdzieś tam w drugiej nocce, zwłaszcza godzina pierwsza do godziny czwartej, to była taka walka na szlaku, żeby nie zasnąć, żeby się położyć, ale chciałem bardzo mocno zdążyć przed zakończeniem limitu.
Daniel Milewicz znalazł się wśród dwóch i pół tysiąca szczęśliwców z całego świata, którym było dane stanąć na starcie tego prestiżowego biegu. Wygrał los na loterii, bo chętnych do tego, by pobiec, było ponad dwanaście tysięcy. W najbliższym czasie bolesławianin zamierza skupić się na przygotowaniach do kolejnego ultramaratonu.
W dwa tysiące osiemnastym planuję bieg w takim ultramaratonie siedmiodniowym. Jest to bieg na Saharze, do którego też już od końcówki tego roku będę się przygotowywał, więc końcówka tego roku i cały przyszły rok będą głównie poświęcały się treningom pod, pod Sahara, więc treningi na piaskach, na poligonach, treningi w saunie po to, żeby się przygotować do temperatury.
O tym, w jaki sposób trenuje, jak układa sobie dietę i jak funkcjonuje na co dzień, Daniel Milewicz opowie w rozmowie tygodnia.